Teraz pokażę Ci, jak możemy zainstalować Dreamgaussian bezpośrednio z repozytorium GitHub. Widzimy też, że stąd mamy Colab Demo. Z tego Colab Demo możemy to również wykorzystać bez instalacji czegokolwiek, czyli tylko z naszej przeglądarki, uruchamiając taką kolaborację. Mamy teraz możliwość kliknięcia tego przycisku i wybieramy uruchom mimo to. Teraz musimy poczekać, przechodząc przez cały proces, zobaczymy tutaj wiele linijek tekstu, gdzie będą pobierane również niezbędne biblioteki. To wszystko dzieje się w naszej przeglądarce, więc musimy się uzbroić w cierpliwość. Mamy też prompt na dole, a photo of an ice cream, i tam możemy wpisać nasz prompt, dzięki któremu Gaussian wygeneruje jakiś model 3D, tak? Więc tutaj nie jesteśmy zmuszeni do korzystania tylko z tego prompta. Sami to określamy, gdy zostanie już wszystko pobrane. Teraz, gdy już mamy to pobrane, będą pobierane tutaj Save Tensors i w przypadku, gdy już to wszystko będzie tutaj stąd skończone, tak jak mieliśmy tu tutaj, musimy przejść chwilę i zaraz będziemy mieli gotowy ten model. Może to trochę potrwać, więc musimy uzbroić się w cierpliwość, ale cały ten postęp będzie oczywiście widoczny i też pamiętaj, żeby nie zamykać tej zakładki, bo mogą być problemy. Mamy teraz info loaded, a następnie w plikach pojawia się nasz Ice Cream Mod. Tak więc tutaj w tych plikach przechodząc mamy też albedo, to są tekstury, OBJ, jest to jak FBX model, możemy wykorzystać przeglądarkę 3D, która jest za darmo w Windows. Ja bezpośrednio ją pobiorę tutaj z Microsoft Store za darmo i odpalę tą przeglądarkę. Mamy teraz model 3D, który możemy użyć w naszym środowisku. A jeśli jesteś zainteresowany nowymi sposobami zarabiania przez internet z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, koniecznie sprawdź mój kurs, w którym znajdziesz ponad 200 odcinków i 16 godzin materiałów omawiających praktyczne metody zarabiania online.